To ja, czolgier2002, a to jest moja kolekcja Lego Star Wars. Zacznijmy od rebeliantów. Jest jeden rebeliant hot, taki, dwóch, przepraszam. Drugi to zwykły rebeliant, nie będę już pokazywał, bo każdy wie, niebieski. I teraz dwóch rebeliantów na Endorze. Teraz przejdźmy do pojazdów. To jest X-Wing, mniejsza wersja. To jest, ja go miałem z planetą, ale tutaj jest za tamtego gościa się wymieniłem. Rebeliantów. To mamy jednego dowódcę rebelii na Hoth. I nie wiem, to jest praktycznie czołg. Jest w zestawach 2010 albo 2009. Przejdźmy do Imperium. Śnieżnego sztormowca, plecaczek, oryginalna głowa. Darth Vader, hełmu się nie da zdjąć, bo to jest bryloczek, tylko że obcięty. Nie ma nigdzie bryloczka, jak widzicie. Przejdźmy teraz do separatystów. Anakin Skywalker zły. Jest w trzecim epizodzie w walce na lawie z Obi-Wanem Kenobim. Darth Maul wystąpił w pierwszym epizodzie. Walczył z Qui-Gonem i z Obi-Wanem Kenobim. Battle Droid był w drugiej, pierwszej i trzeciej części. W drugiej walczyli z klonami w obronie Geonozji. Super Battle Droid. Ręka, rakietnica druga, zwykła. Występował w pierwszym, drugim i trzecim epizodzie. Mandaloriani występowali w Clone Warsach. Tylko i wyłącznie. W drugiej części był Jango Fett, który miał taką zbroję. Zwykły Commando Droid. Występował w Clone Warsach i przebierał się za klony. Commando Droid Kapitan. Występował w Clone Warsach. Występował w zestawie Łazika. Droid zwykły, tylko że jest ochroniarzem. Występował w trzecim, pierwszym i drugim epizodzie. Droideka Sniper. Występowała w Clone Warsach i chyba w prawdziwych, nie wiem, nie jestem pewien. Droideka występowała w pierwszym i drugim i trzecim epizodzie. Miała przezwisko jako niszczyciel. Występowała często w różnych statkach jako na obronie. Na przykład jak w Malevolence, ale to było w Clone Warsach. Teraz to pojazd. ATT.
Występował w Clone Warsach i zwykłych. W pierwszej części. I chyba jeszcze w lepszych. Jest dosyć fajny. Kupowałem go za połowę ceny. Transportowiec droidów. Występował w pierwszym epizodzie i chyba w Clone Warsach, nie jestem pewien. Z Mustafa. Działko laserowe ręcz mojej roboty. Statek Mandalorianów. Był w Clone Warsach i w rzeczywistym, w trzeciej części. Ścigacz Mandalorianów był w Clone Warsach. Działo Mandalorianów było w Clone Warsach. Moździerz ręcznej roboty. Droid na gąsienicach występował w trzeciej części i jeszcze w kilku. Na pewno występował w Clone Warsach. I jest teraz w nowej odsłonie 2013. Przejdźmy teraz do Republiki. Mały Karzełek występował w Clone Warsach oraz w pierwszej, szóstej części. Obi-Wan Kenobi w trzeciej części. Żył od pierwszej do czwartej części. Darth Vader go zabił. Anakin Skywalker. Wygląda, jakby cegłą dostał prosto w głowę, tak samo Oła, jak wszystkie Clone Warsy. Barriss Offee leczyła ciężko chorych. Była w Clone Warsach i Star Wars i w zwykłych Star Warsach. ARF Trooper występowała w Clone Warsach. Commander Gree występowała w Clone Warsach, tylko ja mu to zrobiłem, to fajne, nie? Commander Orange to jest klon ręcznej roboty. Jako jedyny klon, to jest trzecia część. Nie, druga część, przepraszam, ale to jest Star Wars, a nie Clone Wars. Clone Trooper z jetpackiem. Wygląda, jak cegłą dostał w głowę. Jakby cegłą centralnie dostał w głowę. ARF Trooper z snajperką. Clone Trooper. Ups. Clone Trooper z minigunem. Trzech Bomb Trooperów, tylko każdy jest praktycznie taki sam. Clone Wars, Republic Trooper, Sebulba, Jar, Padme Amidala, Gungan. Przejdźmy teraz do pojazdu. Roboty transportczek dla generałów. I trochę jeszcze przerobiony. Łazik ATRT. Występuje w 2013 roku. Statek Republiki. Ścigacz klonów.
Mała baza dowodzenia. Ścigacz Sebulby. Działk i na końcu działko moździerzowe. Przepraszam, zapomniałam. I jeszcze transporter, można powiedzieć. Mustafar. I to była cała moja kolekcja Lego Star Wars. Do zobaczenia w przyszłym filmiku.